Pozdrawiam wszystkie samotne matki. Pamiętajcie, że nie jesteście same. Sewcio przyjdzie, pogada. Dobra. Starczy, cięcie. Sauna, po co, dlaczego, kiedy, jak? Mógłbym ci powiedzieć jak moja stara. <laughs> No dobra, nie, nie jak stara. Mógłbym ci odpowiedzieć jak moja matka, żebyś się głupio pytał, ale więcej na vlogu. Zapraszam do oglądania. Jeszcze pięć dni temu nie było tu nic, było szczere pole. Tu są, tu potrzebne są jakieś czary. Halo? Halo? Gdzie są ci wszyscy robotnicy? Tu miała być sauna. Chłopaki. Ty, czary. Asterix walnął bimber i sauna jak znalazł. Dawajcie, dawajcie za mną, wchodzimy. Ciu, ciu! Wjeżdżamy na grubo, także idziemy rozpalić saunę. Chodźcie, zobaczycie jak jest w środku. Zobaczymy, co jest pięć na bogato. Oni myślą, że Polacy co tutaj na zmywaku robią? <laughs> Się zdziwili chłopaki. Dawajcie za mną. Także drzwi wiadomo, otwierane na zewnątrz. Kameruj mnie, kam operator, z dalsza trochę. Z dalsza. Drzwi w przepisy B H P. Sauna, muszą być szklane drzwi, żebyś widział, co się dzieje w środku. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, ludzie jak uciekają, to zawsze uciekają na zewnątrz, ale gdyby drzwi były otwierane do środka i ludzie by napierali, to nikt by nie otworzył tych drzwi, tak? Więc przepisy B H P, słuchamy, wybudowaliśmy to w dobrych proporcjach. Także sauna, jak ta lala, wjeżdżamy na testa. Wchodzimy tam.
Jedziemy. Piec z Niemiec przyjechał.
Co?
Z Niemiec przyjechał? Piec.
Wybudowałeś saunę i kupiłeś piec z Niemiec?
Niemiecka solidna jakość.
No mordo, wypuść mnie, proszę cię! Ja, ale ja mam kurwa dzieci!
Dawaj, wszystko będzie okej. Ty nie masz dzieci!
Ale chciałbym mieć. Elegancko, co? cztery pięć osób na pewno wejdzie. Mamy oczywiście zegar, mamy oczywiście klepsydrę i mamy oczywiście wodę z chochlą. Wszystko tu jest, ale najważniejsze piecyk. No to zaczynamy zabawę, mordeczki. Lecimy. Piec jest na drewno, jest drewniany, kamienny. Według mnie najlepsza forma sauny. I co jest w tym wszystkim najważniejsze? Że ta sauna jest eko, czyli małym kosztem nagrzejemy ją i potrzebujemy jakieś pół godziny do pełnego nagrzania do około stu do stu dziesięciu stopni. Najważniejsze co jest, żeby nie marnować czasu na saunie. sto stopni i powyżej. Nie siedzimy osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, bo tak naprawdę, żeby osiągnąć ten sam efekt, pół godziny, czyli dwa razy po piętnaście minut przy stu pięciu do stu dziesięciu stopniach, musielibyśmy siedzieć z dobrą godzinę. Czas to pieniądz, a my nie mamy pieniędzy. I mamy czerwone światło. Wieczorami idealne na, re na relaks. Sauna przyspiesza krążenie krwi, powoduje pocenie się, dzięki czemu wydalamy z siebie toksyny. Co jest najważniejsze? Sauna, mamy dzbanuszek, dolewamy eukaliptusa, podgrzewamy sobie go. Dwa najlepsze typy sauny, dwa razy piętnaście minut, albo raz, do momentu, aż, aż człowiek odpuszcza. Tylko organiczne olejki. Pamiętajcie o tym, że jak już damy za saunę z dziesięć koła, no to nie trujemy się gównem, dajemy organik i jest gitara. Artur, co my tu robimy? Powiedz mi, co cię skłoniło do tego, żeby tą saunę w ogóle wybudować?
Czy ja wiem? Ty, ale szaro dzisiaj, żeby nas nie przewiało.
Od kiedy chodzę na saunę, to zero przeziębień.
E, tam.
Ty, Artur, sauna jest zajebista, wychodzisz jak nowy.
No ja tam się nie lubię pocić.
Sauna usuwa toksyny i skóra oddycha, wiesz o co chodzi?
Ja tam wolę prysznic.
Kurwa.
Ty, namówiłeś mnie.
Co, będziesz chodził na saunę?
Nie, kupiłem.
Jak kupiłeś?
No jedzie, będzie składać.
Co? Artur, na poważnie. Ludzie pewnie chcą wiedzieć, ile takie cudeńko kosztuje. Myślą o tym, że to jest jakiś relaks, że to jest jakiś luksus. Tak naprawdę co cię do tego skłoniło?
Chęć bycia zdrowszym. Brak czasu mnie skłonił też również do tego, żeby mieć ją pod nosem, a nie jeździć gdzieś kilka kilometrów. Mieszkamy na wsi, więc musiałbym poświęcić z piętnaście minut, żeby dojechać gdzieś na saunę, na gymie czy gdziekolwiek indziej.
Okej.
Także mam gym, mam saunę, jestem samowystarczalny.
Dokładnie. Dbamy o siebie. Ile taka sauna, za ile i jak to w ogóle powstało?
Ciężko jest określić koszt całkowity, dokładny, bo robiliśmy ją dla mnie, więc wiadomo, pracownicy pracownikami, ale materiał często był poniekąd ze zysku, poniekąd kupiony w promocjach.
Okej.
Gdybym miał taką saunę zrobić dla klienta, no to podejrzewam, że dwanaście ka plus.
Generalnie to ile razy korzystasz z sauny?
Dopiero zaczynamy korzystać z tej sauny. No docelowo planujemy trzy razy w tygodniu, cztery, jeśli się uda.
Czyli tak zdrowo, czyli tak zdrowo.
No plan, plan, zobaczymy jak wyjdzie w, w życiu.
Deszczownica jest. Docelowo, docelowo, docelowo będzie beczka. Specjalna deszczownicza. <coughs> Kurwa. W, w środku jest kompresor. Schładza wodę do czterech do pięciu stopni, więc ta woda jest mocna, naprawdę zimna. Ale jak już budujemy saunę za około dziesięć tysięcy, no to deszczownica to jest tak jakbyśmy, no nie wiem, no zjedli obiad, a nie kupili buraczków. Wiesz o co chodzi, mordo? Dobra. Starczy, cięcie. Kończymy sesję. Pijemy wodę z miętą. Woda zmineralizowana, troszeczkę soli, troszeczkę elektrolitów, sód, potas, magnez. Odżywiamy organizm. Zakończona sesja, uznana za sukces. Także dobry temat, mocny temat, ty. Chuj tam, powiem coś jeszcze. Pozdrawiam wszystkie samotne matki. Pamiętajcie, że nie jesteście same. Sewcio przyjdzie, pogada. Pamiętajcie, sauna to nie tylko regeneracja dla ciała, to regeneracja też dla psychiki. Masz się skupić na tym danym momencie, odpoczywasz od wszystkiego, jesteś tu i teraz i o to chodzi też w saunie, że dajesz po... Dobra, to już pierdolenie moje. Po udanej sesji spada napięcie, układ nerwowy się regeneruje, dobry reset dla całego ciała. Woo! Pamiętajcie, sauna sauną, zimna woda po saunie, e, zablokuje nam pory, e, zwiększa odporność, na pewno hartuje ciało, ale zawsze zimna kąpiel dopiero po saunie, nie róbcie tego błędu i nie kąpcie się w zimnej wodzie pomiędzy sesjami, ponieważ zamknięcie porów powoduje to, że te metale ciężkie zaczynamy od nowa, czyli musimy jeszcze raz zwiększać temperaturę ciała i znowu się wypacać. Także zimna kąpiel, ale tylko dopiero po.
Zgłodniałem po, ten, po tej saunie, zjadłem coś, może jakąś rybkę?
Rybka? To już dzwonimy do kucharza. Halo? Halo? Co na obiad? Jajco. Przyjdź, to zobaczysz.
Dupę zawraca. Rozłączył się. Chyba będzie.